Prawo Hazuka. Amerykańscy Żydzi wystąpili o Nagrodę Nobla dla Leszka Balcerowicza za to, że zniszczył nam przemysł i zniszczył stocznie. Właściwie stocznie były w rękach prezydenta Lecha Kaczyńskiego. On mógł zatrzymać ten rozbój, prawda? Zatrzymać, bo przecież w tej chwili opowiadanie o podwyżkach to są gawędzi o gruszkach na wierzbie. Chyba że będą stosować taki przykład, jak to robią, jak to zrobili w 1913 roku Amerykanie, właściwie pochodzenia żydowskiego. Proszę Państwa, dla prawo mojżeszowe zawarte w Torze uprawnia Żydów do zajmowania obcej, nieżydowskiej własności, ziemi, każdym sposobem, nie wyłączając oszustwa i mordu. Dla niedowiarków w nawiązaniu do słów prezydenta Izraela Szymona Peresa, rozdział 9, na dzień dzisiejszy mówił on, wygraliśmy ekonomiczną niezależność i wykupujemy Manhattan, Polskę i Węgry. Informacja otrzymana od Polonii amerykańskiej. Trzecia RP, proszę Państwa, została w nawiązaniu do słów tego prezydenta, została zarejestrowana w Stanach Zjednoczonych jako trzecia RP, syjonistyczna firma o numerze, tu jest podany numer, warto przeczytać dokumenty, które są zawarte pod tym numerem. Dla niedowiarków podaję link w języku angielskim, można to sprawdzić. Proszę Państwa, o co tu chodzi? Otóż my jako Polacy mamy prawo, zgodnie z ustawą ONZ-owską, prawo narodów do samostanowienia. I nikt nam tego prawa nie może odebrać. Jest to prawo naturalne. My się rodzimy jako wolny człowiek, wolny Polak. Proszę Państwa, no niestety jest również powszechna deklaracja praw człowieka uchwalona w Paryżu przez Ogólne Zgromadzenie Organizacji Narodów Zjednoczonych, której mam być z przyjemnością członkiem jako ekspert ONZ-u, która mówi, ludzie korzystają z wolności słowa i przekonań oraz z wolności od strachu i nędzy. Dowód na apartheid, który jest w Polsce, bo mniejszość przejęła władzę nad suwerenem, mimo to, że w artykule 4 Konstytucji, którą chciał zmienić Andrzej Duda, jest napisane, Że naród jest suwerenem, który w drugim punkcie rządzi w sposób bezpośredni albo za pomocą swoich pośredników. My niestety nie mamy pośredników. Mają je tylko masońskie partie i do tego dopuściły do dosłownie likwidacji naszego przemysłu i stoczniowego. Byliśmy w pierwszej czwórce w świecie w budowie statków, w przemyśle, mimo to, że nie dostaliśmy planu Marshalla, byliśmy w pierwszej dziesiątce, a w niektórych dziedzinach nawet ósemce, piątce. Proszę Państwa, dlaczego tak się stało? Ano dlatego, że no niestety Polacy tego nie widzą, a niektórzy nie chcą widzieć, no jest u nas autentyczny apartheid. I powiem Państwu, że ten apartheid jest karalny. On jest karalny uchwałą ONZ-owską. Myślę, że do tego nie dojdzie. Ale to, że Polska nie rządem stoi, to też tutaj przygotowałem dla Państwa rozdziały. Zaraz powiem, na czym to polega. Otóż zwróćmy uwagę, jak wyglądały wybory do Parlamentu Europejskiego. Karta Praw Podstawowych Człowieka Unii Europejskiej mówi wyraźnie, i to w tej książce jest umieszczone, wybory do Parlamentu Europejskiego są powszechne i bezpośrednie dla wszystkich członków krajów, które tworzą Unię Europejską. Tam nie ma słowa o partiach. Tymczasem co się stało w Polsce? Trzy partie, prawda? I to jakaś partia, która rządzi niezgodnie z konstytucją, która mówi, że małżeństwem jest związek mężczyzny z kobietą, a nie chłopa z chłopem i baba z babą. No przecież to wyraźnie z konstytucji. I proszę Państwa, te trzy partie są utrzymywane z budżetu. Budżet tworzy naród. I naród nie ma prawa wysłać swoich przedstawicieli do Unii Europejskiej. I to samo się powtarza w chwili obecnej. Mamy wybory do Sejmu. Oczywiście zdjęcia, liczne plakaty, prawda? To wszystko partie biorą pieniądze z budżetu. Budżet tworzy naród. Niektórzy sobie traktują poselstwo jako zawód, przebywając tam kilkadziesiąt lat. Proszę Państwa, Polska wyraźnie nie rządem stoi, bo konstytucja, nawet ta, która powinna obowiązywać przede wszystkim tych, którzy rządzą nami, mówi wyraźnie, wybory do Parlamentu Polskiego są powszechne, bezpośrednie i proporcjonalne.